Olbrzymi pech Stevena czy Turbofest Wielkie Szczęście Asha? Kochani, ja jestem Dimitri, a to kolejny odcinek z Pokemon Master Journey Review, w którym postaram się odpowiedzieć na to arcyważne pytanie, które można sobie zadać po obejrzeniu tego odcinka. Na samym początku oczywiście zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, co Wy sądzicie na temat tej walki, jak Wam się podobała bądź nie podobała. Jak również zachęcam Was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na stronę Galar Guru, na której oczywiście możecie obejrzeć wszystkie odcinki z Pokemon Master Journey i nie tylko, w bardzo dobrej jakości, z bardzo dobrym polskim tłumaczeniem. Jak również zachęcam do dołączenia na ich Discorda Galar Guru, jak również na naszego Discorda Trenerzy Dimitriego. No i cóż, przejdźmy już do omówienia tego odcinka. Kochani, co tu dużo mówić. Można podsumować ten odcinek już teraz w jednym zdaniu. Wielki bullshit. Po trzech ostatnich odcinkach, po trzech ostatnich jakże świetnych walkach i świetnych widowiskach przyszedł Ash i to wszystko spieprzył. Dlaczego? Dlatego, że moim zdaniem, i to od razu chcę powiedzieć na samym początku, żeby to wybrzmiało, Ash nie zasłużył absolutnie po tym, co pokazał, na to, żeby wygrać. Koniec, kropka. <laughs> Możemy się rozejść. A tak dokładniej, no kochani, no Ash nie pokazał tutaj nic za wiele. Raz, że wybory Pokemonów były moim zdaniem totalnie z dupy, a dwa, przede wszystkim Steven go zdominował od samego początku. To była czysta deklasacja. Deklasacja. I szczerze mówiąc, powiem otwarcie, że już bardziej podobała mi się pierwsza walka Leona z Alanem niż ta walka. Nie mam nic do Stevena, bo Steven pokazał klasę. Klasę jako champion regionu Hoenn, ok. Steven Stone, świetny w ogóle zawodnik, świetny trener, champion, ok, ale Ash jako turbokozak, którego nam tutaj anime przedstawia, pokazał jedno wielkie nic. No właśnie. Ale przejdźmy może już do samego omówienia walki, bo hejtować sobie jeszcze będziemy tutaj. O, i będziemy, moi drodzy. Steven zaczął z wysokiego C, bo od razu na pierwszy rzut wystawił swojego asa, Jokera, swój najmocniejszy punkt w drużynie, czyli Shiny Metagrossa, który oczywiście mógł mega ewoluować. Tu w ogóle nawet nie musieliśmy się zastanawiać, w którą drogę pójdzie Steven, aczkolwiek moglibyśmy być zaskoczeni, to też by był taki plusik w tej walce, taka nutka zaskoczenia, no ale tu od razu wiedzieliśmy, że Steven użyje mega ewolucji prędzej czy później. Stało się później. Bardzo dobrze, że się stało. Bardzo dobrze, że widzieliśmy, jak potężny ten Metagross jest. Szkoda, że tak skończył, ale do tego też jeszcze przejdziemy. A jak, moi drodzy, na to odpowiada Ash? Wystawia Dracovisha. Okej, kochani, nie mam nic do tego Pokemona, absolutnie. Bardzo fajny Pokemon, fajnie, że Ash go złapał. Pokemon z regionu Galar, świetnie. Ale ten Pokemon nie ma praktycznie w ogóle doświadczenia. On stoczył bardzo, bardzo mało walk i on się nie nadaje do tego, aby wystawiać go w tak ważnym turnieju przeciwko tak potężnemu Pokemonowi i tak potężnemu trenerowi, jakim jest Steven i jego Metagross. To był kompletny strzał w kolano, wystawiając Pokemona Smoka, który jeszcze ma podtyp wodny i on ma walczyć przeciwko stalowo-psychicznemu Pokemonowi. To jest kompletnie się to kupy dupy nie trzyma. I jak my mamy twierdzić i jak my mamy sądzić, że Ash zasłużył na tą wygraną? Już lepiej by było, gdyby zaczął, jeżeli mamy się trzymać tej obecnej drużyny i nie sięgamy po Pokemony z poprzednich regionów, to już lepiej by było, gdyby zaczął Gengarem, bądź popracował nad Dragonite'em i nauczył go Flamethrowera. To już tysiąc razy by było lepiej, niż jak użył akurat Dracovisha, widząc, że pierwszego Pokemona używa Metagrossa Steven. Jako pierwszy swój ruch Dracovish używa Water Gun, co szczerze mówiąc, jak to zobaczyłem, to parsknąłem śmiechem, bo sobie pomyślałem, z czym do ludzi w ogóle. Na co Metagross odpowiada Agility, zwiększając automatycznie swoją szybkość, ale kolejnym ruchem, jakiego użył Dracovish, jest Fishious Rend, który jest nowym atakiem z regionu Galar z ósmej generacji, który polega na tym, że jeżeli użytkownik wyprzedzi swojego przeciwnika, wtedy moc bazowa wzrasta z osiemdziesięciu pięciu do stu siedemdziesięciu, co czyni go całkiem dobrym ruchem, szczególnie że można nim trafić cały czas, bo ma celność sto procent. Więc tutaj Ash wykazał się po raz pierwszy na samym początku i tak faktycznie chyba po raz... No nie no, jeszcze może miał tam małe przebłyski, ale no wykazał się jakimś tam I Q w tej walce, ponieważ wyprzedził Metagrossa, który użył akurat Psychic. Po całej konfrontacji i starciu tych dwóch ataków Steven pochwalił Asha za ten ruch. No bo nie oszukujmy się, było to mądre wykorzystanie Dracovisha, zważywszy na jego umiejętność Strong Jaw, która tym bardziej jeszcze zwiększa siłę tego ruchu. Więc Steven miał prawo czuć swego rodzaju zachwyt w tym momencie Ashem. Jednakże postanowił wymienić swojego Metagrossa na Agrona. Czy to wyszło na dobre? Za chwilę się o tym przekonamy, ponieważ ten Agron też nie jest w ciemię bity. Oczywiście tradycyjnie uczestnicy walki musieli wygłosić swoje proma, swoje nie wiem, orędzie do narodu. Takie też oczywiście wygłosił Steven, w którym opowiadał o tym, jak bardzo chce wygrać cały ten turniej i stać się najbardziej imponującym i najlepszym trenerem na całym świecie. Podczas tej wypowiedzi oczywiście mieliśmy powrót przyjaciół z regionu Hoenn. Oczywiście nie wszystkich, bo zabrakło May, zabrakło Maxa. Jednakże był profesor z regionu Hoenn, profesor Birch, także możemy czuć się odrobinę usatysfakcjonowani. W odpowiedzi na to Ash podszedł troszeczkę bardziej pokornie w swoim ogłoszeniu, w swoim monologu i chciał podziękować wszystkim tym, którzy go wspierali podczas całej tej drogi tutaj na, na ten szczyt, na którym się znalazł, bądź co bądź. I podczas tego mieliśmy pokazane laboratorium, w którym ostatnimi czasy przebywał profesora i jego asystentów. Mieliśmy laboratorium profesora Oaka i wszystkie Pokemony Asha razem z jego mamą, którzy oglądają i wspierają, kibicują Ashowi, także to też był taki bardzo fajny smaczek, że mogliśmy zobaczyć po raz kolejny zresztą w tej serii wszystkie Pokemony Asha. Mam tylko nadzieję, że podczas którejś jeszcze z nadchodzących walk, a spodziewam się, że jeszcze tych walk będą na pewno jedna, a może i nawet dwie, czyli półfinał i finał, bo na to się wszystko zanosi. Zobaczymy któregoś z tych Pokemonów jeszcze w walce, ale no ciężko przewidzieć, szczerze wam powiem. Po wygłoszonych orędziach Aggron przeszedł do ataku, wykonał Heavy Slam, na co Ash odpowiedział Dragon Rushem. Stety bądź niestety Dracovish przyjął ten atak i padł na ziemię. Także to było trochę do przewidzenia. jeden zero dla Stevena, Ash w tarapatach. Nie pierwszy raz w tym odcinku. I teraz, moi drodzy, przechodzimy do najdziwniejszego starcia, jakie kiedykolwiek widziałem w Pokemonach i nie tylko. Ponieważ Ash wystawia swojego Gengara i nie było w tym nic dziwnego, gdyby nie zakończenie tego starcia, ale za chwilę do tego przejdziemy. Gengar na samym początku używa Will-O-Wisp i trafia bezpośrednio Aggrona, co jest akurat na plus oczywiście, pochwalam, ponieważ zawsze to jest jakaś strategia, zmniejsza tym atak fizyczny Aggrona i przy okazji z każdą turą Aggron jest słabszy. To jest bardzo dobrze. Steven odpowiada używając Smart Strike i trafia Gengara, bardzo mocny, silny atak stalowy. Kolejnym ruchem Aggrona jest Rock Tomb, który również trafia, ale w odpowiedzi Ash używa Dazzling Gleam.
Jak ja to zobaczyłem, przyjąłem facepalma. A jeszcze większego facepalma przyjąłem, kiedy zobaczyłem, że Ash i Gengar dziwią się, że Aggron przeżył ten ruch i nic praktycznie mu się nie stało. Ale jeszcze dziwniejsze w tym wszystkim było to, kiedy po raz kolejny Aggron obrywa od poparzenia i pada na pole bitwy. I aż w taki sposób olbrzymim fuksem, nie wiem jak to się stało, jak do tego doszło, nie wiem, Ash wygrywa to starcie i jest jeden jeden. Kolejnym Pokemonem Stevena jest Cradily, czyli Pokemon kamienno-trawiasty, który już na samym wstępie od razu atakuje Power Whipem, czyli bardzo silnym atakiem trawiastym, po czym unieruchamia Gengara swoimi mackami. Następnie używa Ingrain, który jak wiemy działa na zasadzie leczenia się z każdą rundą, ale w zamian za to Steven już nie może cofnąć swojego Cradiliego. Czyli jednym słowem był bardzo pewny swojego zwycięstwa w starciu z Gengarem. Gengar pozostaje ciągle unieruchomiony, próbuje się bronić używając Sludge Bomb, jednakże Cradily cały czas z każdą następną turą się leczy poprzez Ingrain, więc te ataki absolutnie nie działają na Cradiliego tak, jak zasadniczo powinny zadziałać. Kolejnym ruchem Stevena jest Meteor Beam, na co Ash stwierdza, że trzeba na ogień odpowiedzieć ogniem i używa co? Dazzling Gleam. Oczywiście nie wiem, dlaczego uparł się na ten ruch, ale go używa. Dzięki kolizji tych dwóch ataków Gengarowi udaje się wydostać z objęć Cradiliego i używa Shadow Ball. Jednakże atak Gengara nie dochodzi do skutku, a Cradily używa ponownie Power Whip i ostatecznie pokonuje Gengara. Ostatnim Pokemonem Asha jest Pikachu, czyli teoretycznie najsilniejszy punkt w drużynie naszego głównego protagonisty. Steven, nie czekając zbyt długo, jako pierwszy uderza Rock Blastem, na co w odpowiedzi Ash używa niezbyt efektywny, ale bardzo efektowny ruch, jakim był Quick Attack, ponieważ Pikachu dzięki temu ominął Rock Blast, skacząc po kamieniach. Kiedy był już bardzo wysoko, Cradily użył Power Whip, ale Pikachu odpowiedział, używając Electroweb i związał macki swojego przeciwnika. Na koniec Ash używa Iron Tail, który jest super efektywny i który najwidoczniej wystarczył, aby pokonać Cradiliego. I takim sposobem Ash wyrównał wynik walki do stanu dwa dwa, jednakże nie ma co się cieszyć aż nadto, ponieważ teraz nadchodzi Big Boy Punishment Time Metagross. No i muszę wam powiedzieć, kochani, że Tutaj właśnie jest pokazana olbrzymia siła Metagrossa i olbrzymia klasa zawodnika, jaką jest Steven. Steven pokazał, jak mądrze można walczyć i jak można mądrze wykorzystać swojego Pokemona. Od razu używa mega ewolucji, mamy mega Metagrossa, Ash próbuje walczyć i używa Thunderbolt, jednakże nie trafia i Metagross wręcz bawi się z Pikachu w kotka i myszkę, unika każdy ruch, przewiduje od razu. Nawet wszyscy za kulisami mówią, że Mega Metagross ma takie zdolności przewidywania i kalkulowania informacji na temat swojego przeciwnika. Przewiduje dokładnie miejsce, w którym ma uderzyć akurat Thunderbolt i te ataki są kompletnie nieskuteczne. Steven wykonuje Comet Punch, trafia bezpośrednio, dewastując Pikachu. Pikachu dostał w tej walce olbrzymie bęcki. Następnie Ash próbuje wykonać Iron Tail, jednakże znowu nie trafia, bo Mega Metagross unika tego ataku i używa Psychic, znowu dewastując swojego przeciwnika. Pikachu fakt faktem pokazał serducho i pokazał wolę walki, jednakże dostał sakramenckie lanie w tej walce. Ale moi kochani, nadeszła teraz chwila, która nie do końca mi się podoba, ponieważ Ash wykonuje swój ruch Z i cudownym trafem powala Metagrossa. Fakt faktem Metagross próbuje się jeszcze bronić Flash Cannon, jednakże ten atak nie dochodzi do skutku. Zostaje porażony ruchem Z elektrycznym atakiem. Na koniec Ash jeszcze dobija Metagrossa Iron Tailem i tadam, mamy zwycięstwo Asha. To było najdziwniejsze zwycięstwo i najdziwniejsza walka Asha, jaką kiedykolwiek widziałem. Ash stoczył mnóstwo dziwnych walk i wiele razy popełniał naprawdę głupie błędy, za co płacił olbrzymią cenę, ale ilość głupich błędów i ilość głupot, jakich narobił podczas tej walki, w ogóle jak tą walkę poprowadził, jak ta walka się stoczyła, on nie miał prawa tego wygrać, absolutnie. Nie zasłużył na tą wygraną i ja będę się tego trzymał. Jestem bardzo ciekaw waszego zdania. Proszę napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tej walce, bo naprawdę jestem ciekaw, czy tylko ja tak sądzę, czy wy również macie takie odczucia, że to Steven powinien trafić do półfinału i zawalczyć z Cynthią i wydaje mi się, że to po tym, co pokazał Ash, na pewno dużo bardziej ciekawszą walkę dałby Steven w walce z Cynthią. Ale no tego niestety nie zobaczymy. Zobaczymy Asha. Jestem ciekaw, w jakim formacie będą walki półfinałowe, czy będzie może do użycia pięć Pokemonów, fajnie by było. Może zobaczymy jakieś powroty Asha, może w końcu sięgnie po jakieś Pokemony z przeszłości. Bardzo byłbym ukontentowany widokiem na przykład Charizarda bądź innych Pokemonów Asha. No jestem ciekaw, zobaczymy.
Także cóż, podsumowując, mega dziwny odcinek, bardzo słaba walka, źle się to oglądało i ci, co kojarzą i wiedzą, co jest pięć w Pokemonach, no nie będą zachwyceni z przebiegu tej walki i wcale im się nie dziwię, szczerze mówiąc. No cóż, kochani, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego omówienia. Dziękuję Wam za wszelkie komentarze, subskrypcje, oceny. Oczywiście zapraszam Was na stronę Galar Guru, na Discorda Galar Guru, na Discorda Trenerzy Dimitriego. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, jeśli się podobało, do komentowania, co Wy sądzicie na temat tego odcinka i na temat walki Asha ze Stevenem. Jak również zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią, kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie jeszcze raz i żegnam się z Wami, kochani. Trzymajcie się ciepło. Na razie i cześć.